Jaki był najgorszy sposób na ściąganie, który zadziałał? Nigdy nie byłem dobry z matmy, serio. Wszystko mi się mieszało. Za to Adam, mój sąsiad z końca ulicy, to był inny świat. Kujon, ale taki z klasą. Matma, technologia, fizyka, jego pokój wyglądał jak małe laboratorium. Nie byliśmy jakimiś wielkimi kumplami, ale jak nauczycielka z matmy powiedziała, że jak nie zdam egzaminu z całego semestru, to zostaję w klasie. Wiedziałem, że muszę do niego pójść. Spojrzał na mnie jak lekarz na pacjenta i powiedział, że nauka nie ma sensu, jedyna opcja to ściąganie. I że mi pomoże. Myślałem, że da mi jakieś ściągi, a on po paru dniach przychodzi z pudełkiem. Okulary z kamerką, do tego mikrogłośnik do ucha. Mówi, że jak je założę, to on z domu będzie widział moją kartkę i mówił mi do ucha, co mam pisać. Nie wiedziałem, czy to żart, czy plan, ale nie miałem nic do stracenia. Przyszedł dzień egzaminu. Włożyłem okulary, usiadłem z tyłu, w uchu słyszę głos Adama. Zadanie pierwsze, drugie, trzecie, wszystko mi podaje. Nawet dodał, żebym zrobił parę błędów, żeby nie wyglądało podejrzanie. Nagle nauczycielka podchodzi, patrzy mi na twarz i mówi: a ty masz nowe okulary? Myślę, że po mnie. Mówię spokojnie, że wyszła mi wada na badaniach i muszę teraz nosić. Kiwnęła głową i powiedziała, że dobrze, bo szkoda by było sobie wzrok zepsuć w tym wieku. Egzamin zdałem na najlepszą ocenę w klasie. Jedyny minus to, że teraz muszę codziennie chodzić w tych okularach, bo pani mówi, że bez nich sobie tylko wzrok pogarszam.